W tym tygodniu czeka nas sporo dynamicznych zmian. Merkury wchodzi do Barana, Mars do Lwa, a Słońce do Byka. Będzie to czas odwagi, intensywnych działań i zmian, ale poczujemy też potrzebę odnalezienia stabilizacji w życiu codziennym. Ten tydzień to czas pełen nowych impulsów, poczujemy potrzebę do działania, ale będą też wyzwania związane z niecierpliwością. Wielu z nas poczuje też mocną potrzebę wyrażania siebie. W pierwszej połowie tygodnia dominuje szybkie tempo, szybka energia, bezpośrednia komunikacja, ale za to pod koniec tygodnia tutaj mamy zwrot ku energii stabilizacji i weekend to będzie bardzo dobry czas, żeby skupić się na praktycznych aspektach życia.
A jak te tranzyty wpłyną na zodiakalne bliźnięta w tym tygodniu? Merkury w Baranie doda Ci błyskotliwości i sprawi, że Twoje pomysły będą szybko wdrażane w życie. Mars w Lwie przyniesie więcej entuzjazmu do działania. Pod koniec tygodnia warto zwolnić tempa i zadbać o przestrzeń na odpoczynek.
I teraz czas na Twój odczyt z kart. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu i jakie ma dla Ciebie przesłanie. Później będzie duży rozkład, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na samym końcu wylosuję dla Ciebie afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. I teraz poproszę o wiadomość, jaka energia prowadzi bliźnięta w tym tygodniu. O, mamy tu, o, jeszcze nie są to, o, proszę bardzo, jasna decyzja zapadła. A propos tej energii, zobaczmy, co to za karta i jest ona bardzo piękna. Tanzanit, ponowna gotowość na miłość. Już wystarczająco wyleczyłeś się z przeszłości, aby otworzyć serce na nową miłość. Cudowna wiadomość, jeśli nie chodzi dla Ciebie o nową miłość, to otwierasz serce na spełnienie jakiegoś swojego marzenia, celu. Jest ten cel, to marzenie dla Ciebie dużo bardziej dostępne, idziesz w tę stronę, Mm, jesteś gotowy, gotowa, żeby przyjąć jakiś piękny dar od wszechświata, y, z wdzięcznością płynącą prosto z serca. Niesamowita energia na ten tydzień. Cudownie. Teraz y, przeczytam y, przekaz dla Ciebie, bo ta talia nazywa się Kryształowe Przesłania Aniołów i tutaj z karty Tanzanitu przesłanie dla Ciebie. Tanzanit. Ponowna gotowość na miłość. Ta karta oznacza, że Twoje serce ostatecznie wyleczyło się z żalu po stracie, abyś mógł pozwolić sobie na nowy związek w swoim życiu. I tu dodam albo na swoje wielkie marzenie. Co zrozumiałe, dotychczas wolałeś tego unikać, obawiając się, że znowu zostaniesz zraniony, ale już poświęciłeś wystarczająco dużo czasu na uzdrowienie. Teraz znów czujesz się gotowy, by kochać, by żyć swoimi marzeniami. Przewodnicy sugerują Ci, abyś był dla siebie łagodny i powrócił do życia miłosnego bądź do realizacji jakiegoś celu prosto z serca. Zacznij od spotkań i randek z ludźmi spotykanymi za pośrednictwem, przepraszam, godnych zaufania źródeł. Yy, możesz poznać ludzi w najbliższym otoczeniu, a także przez przyjaciół. Unikaj sytuacji, w których nadużywa się y, różnych używek. Zwróć uwagę na ostrzeżenia dotyczące niektórych osób. Możesz mieć zwiększone połączenie z intuicją. Ta karta jest oznaką gotowości przyjęcia y, też nowego zwierzęcia po stracie poprzedniego towarzysza. Y, I ta karta właśnie też mówi, że po okresie niepowodzeń, trudności w jakiejś sprawie, sferze życia, a propos jakiegoś marzenia, może być to na przykład miłość, długo byłeś zamknięty, zamknięta, twoje serce było zamknięte i teraz w tym tygodniu dochodzi do zmiany. Czujesz wyraźnie swoją gotowość na to, żeby to coś cudownego dla ciebie się spełniło. Czy spełni się w tym tygodniu? No nie, dla niewielu może, bo dopiero otwierasz to serce, tak? Zaraz zobaczę w dużym rozkładzie kart, jak ta energia się zamanifestuje dla bliźniąt w tym tygodniu.
A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów, a do tego, będąc moim subskrybentem, możesz wygrać czytanie prywatne. Więcej na ten temat jest w opisie, tam jest mój adres e-mail. Również jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. I teraz czas na duży rozkład, co idzie w Twoją stronę w tym tygodniu, co potrzebujesz wiedzieć. Tutaj karty się odwróciły, zaczniemy od nich. O, jeszcze, o, o, o. Ok. Jeszcze tutaj ta do tych odwróconych. Tutaj resztą zajmiemy się później. Hmm. E, tak, no w tym tygodniu jakieś smutne sprawy rodzinne niektórych czekają. Możliwe, że ta smutna sprawa rodzinna właśnie um, uruchamia to, że chcesz się otworzyć na miłość, chcesz otworzyć swoje serce znowu. Tutaj widzę jakieś y, zakończenie też y, trudnej sytuacji rodzinnej, która już od jakiegoś czasu trwa, a może od zawsze dla Ciebie. Jest tutaj karta nożyczek. Zawód w jakiejś sprawie. Może jakiś członek rodziny zawodził, albo kilku, albo może Ty czułeś, czułaś się, jakbyś za, był tym kimś, kto zawodzi, ale teraz już rozumiesz, co się stało, otwierasz swoje serce i odrzucasz poczucie winy. Niektórzy będą tutaj w podróży do jakichś członków rodziny czy do stron rodzinnych. Jeżeli nie w fizycznej, to w mentalnej podróży na pewno. A propos jakiejś trudniejszej sprawy rodzinnej. Bardzo mocno czuję, że właśnie to odcięcie się od przeszłości, zakończenie jakiejś trudnej sprawy tutaj przyniesie dużą zmianę w Twojej energii. I tak, jest tutaj również karta ciemnej kobiety. I tak czuję, że to może być ten członek rodziny, to też może być mężczyzna, tak, bo to czytanie dla wielu osób. I nie czuję tutaj, że ta osoba ma złą energię, no może w niektórych przypadkach, ale jest to trudna osoba, z trudnym ego, też taka roszczeniowa. Tak odczytuję tą kartę królika, że ciągle coś chce, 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 a w zamian to mało daje. Też to jest taka osoba, to jest trudna osoba, trudno się z tym kimś rozmawia, trzeba być dyplomatycznym, uważać na co się mówi, bo bardzo szybko ta osoba się uruchamia. I wielu z Was czuło Już od jakiegoś czasu, czy wyraźnie teraz czuję, że to, że ta sytuacja dla wielu jest jak jakaś rana nieuzdrowiona, coś blokuje w Twoim życiu. Jest pomiędzy Tobą a Twoimi marzeniami. Dlatego czuję właśnie, że załatwienie tej sprawy, odcięcie się dla niektórych, dla innych uzdrowienie, to już będzie w różny sposób się działo, odblokuje coś, bo ta energia tutaj tej relacji blokuje Ci dostęp do Twoich marzeń, do wibracji Twoich marzeń. To też jest jak taki dla niektórych kołek w serce, że cały czas nie, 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 nie można wyciągnąć. Ciekawe, widzę takie wizualne przekazy i tutaj w tym tygodniu, dlatego że to widzisz, że zaczyna się uzdrowienie tej sprawy albo kończy się uzdrowienie. Dla większości to już jest koniec albo bardzo niedługo koniec tej sytuacji, blisko jest uzdrowienie, bo jest też karta krótkiej podróży, więc to nie będzie już długo. Ta krótka podróż też potwierdza, że tutaj wielu będzie podróżowało. Nie, nie na jakiś dłuższy okres czasu. Tutaj ta sytuacja z tą osobą, ta sytuacja rodzinna też sprawia, że czujesz się, jakbyś się kręcił, kręciła w kółko. Tutaj z tym kołem czuję. Nie możesz podjąć decyzji, cały czas ta osoba cię w jakiś sposób blokuje, czy, czy jawnie, manipulacjami, jakimiś prośbami ciągle, czy swoją energią i tym, jak, jak to połączenie funkcjonuje. Więc tutaj wyraźnie zobaczysz to i w jakiś sposób się od tej energii w końcu odcinasz i dzięki temu udaje się pokonać jakieś przeszkody, problemy. Jeżeli już się to odcięcie się działo w przeszłości, to w tym tygodniu pokonujesz przeszkody, a jak w tym tygodniu dopiero się odcinasz, to się otwierasz i te przeszkody będą pokonywane w kolejnych tygodniach. Pamiętaj, że aniołowie są z tobą, prowadzą cię. To może być taka sytuacja. To jest taki moment przełomowy, jak się widzi coś takiego, już wie, jak to można, wie się, jak to można uzdrowić albo od tego odciąć. To jest taka nagła zmiana energii, tutaj wzrost energii serca. Też dla wielu energia tej osoby, energia tej relacji, no bo to jest coś z rodziny, mocne połączenie, blokowała taki dostęp do wewnętrznej namiętności, pasji. I nie tylko w życiu intymnym, ale też, bo tu się to życie intymne pokazuje, ale też
W kreowaniu życia z pasją właśnie. Też wielu z Was zostało przekazane od tej osoby takie przekonanie, że życie musi być ciężkie, że co tam jakieś pasje, kreatywność, y, musi być, nie wiem, etat albo coś solidnego, y, tam kreatywność jest nieważna. Też wielu z Was dostało ten przekaz. Y, I tutaj dla wielu z Was jest jakaś blokada w życiu finansowym, w dostępie do obfitości przez to wszystko i to się odblokuje, bo mamy kartę monet, pieniądze idą w Twoją stronę i karta delfina. Wzrost finansowy spowodowany tym, co zrobiłeś w przeszłości. Czyli tutaj jeszcze raz powiem, jeśli teraz się odcinasz, to te pieniądze przyjdą trochę później, tak? Potrzebujesz pokonać przeszkody, pójść dalej. A jeżeli to już jest przeszłość i w tym tygodniu już idzie wszystko do przodu, jest lepiej, pokonujesz przeszkody, to te pieniądze przyjdą trochę szybciej. Oczywiście dla każdego osobista czasówka będzie trochę inna. Dobrze, i teraz czas na Twoje słowa mocy. Dostęp do Twojej wewnętrznej mocy będzie Ci niezwykle potrzebny. Niektóre elementy tego tygodnia mogą nie być łatwe, chociaż prowadzą do pięknej przemiany. I tutaj zobaczmy, jak Cię Wszechświat wspiera, jaką afirmacją, co Ci, jakie słowa mogą Ci tutaj pomóc w tym czasie. Hm, cudowne.